Cześć, witamy na kanale FIXERO T V. W dniu dzisiejszym chcielibyśmy pokazać Wam, jak z takiej bezkształtnej masy rurek hydraulicznych wykonać coś bardzo ładnego, estetycznego, co spodoba się każdemu.
Jak pewnie się już domyśliliście, będziemy robić industrialną lampkę. Ze wszystkich tych elementów wybraliśmy już te, które będą potrzebne do kształtu, jaki sobie wymyśliliśmy.
Aby w estetyczny sposób umieścić przewód zasilający wewnątrz lampki, nawiercimy odpowiednie otwory, aby przepuścić przez nie przewód.
Nasza lampka jest już gotowa. Jak widzicie, to jest F jak FIXERO.
Zapraszamy do oglądania innych naszych filmów. Zasubskrybujcie nasz kanał. Zapraszamy również na fixero kropka com.